Jego pokazów, a dzisiaj będziecie mogli na żywo, na gorąco posłuchać i zobaczyć, jak on to robi. Dlatego będzie moment, w którym będziecie mogli Państwo tu podejść, posłuchać, zobaczyć.
Witam Państwa serdecznie i przede wszystkim chciałem podziękować za zaproszenie, bo bardzo miło się wraca do miejsc, w których człowiek zdobywał wykształcenie, doświadczenie i zawsze do takich miejsc wraca się z sentymentem.
Witam, witam Państwa.
Ja dzisiaj tu przyjechałem też właśnie z takimi odczuciami i no jest przede wszystkim miło spotykać osoby, które się widziało lat temu ileś tam, bo ja tutaj studiowałem, właściwie skończyłem parę dobrych lat temu, a zaczynałem też dobrych lat temu parę, dlatego miło wracać. Ja nie chcę przedłużać, dlatego zapraszam Państwa, bo tak do Was będą się, o ile tutaj przyjdziecie, zwracać na taki mały pokaz kulinarny połączony z degustacją, a dzisiaj, jako że będzie otwierany, dobrze mówię, tak, będzie już od tego roku.
Już jest kierunek technologia żywności, a teraz mamy projekt Unii Europejskiej, chcemy po europejsku w pełni to robić.
Dlatego dzisiaj będzie tak prozdrowotnie, jako że dzisiaj no musimy zwracać uwagę na to, co jemy i ja dzisiaj postaram się Wam pokazać, nie chcę powiedzieć udowodnić, że można zrobić pyszne rzeczy w sposób zdrowy, bez soli, bez cukru, a to jest naprawdę ważne. Na razie dziękuję, oddaję głos i zapraszam za jakiś czas do mnie.
Dziękuję bardzo panu Remigiuszowi, bo chciałem to ujawnić, że to jest naszym absolwentem i że właśnie jesteśmy szczególnie zaszczyceni. Tu widzę o panu głośno i prosimy pana, mamy okazję pana oglądać w telewizji. Serdecznie witam przede wszystkim młodzież wraz z opiekunami ze szkoły, zespołu szkół Żeromskiego, z zespołu szkół gastronomicznych na Worcella, z technicznych zakładów naukowych. Witam również redaktorów niektórych naszych dzienników, a przede wszystkim pana Grzegorza Skowronka z Gazety Wyborczej. Witam te osoby, które przyczyniły się do tego, że degustować mamy co, a więc witam panią magister Ewelinę Mielczarek z firmy Próbek z Pajęczna, która tutaj wystawiła swoje stoisko. Również WSS Połem różnego rodzaju pokarmowe Produkty przedstawia tutaj, a całość wizualnie nam tutaj ładnie przystraja samorząd studencki naszej uczelni. I ta pani, która tutaj po mojej lewej stronie jest przewodniczącą tego samorządu, pani Anita tutaj będzie zabawiać Państwa. A pan Daniel gdzieś mi uciekł. A, tu po drugiej stronie, ten w czerwonej tam jest, to jest pan Daniel, też będzie Państwa zabawiał. W międzyczasie pani dyrektor z Akademickiego Biura i z Doradztwa Zawodowego Biura Karier będzie przeprowadzać taką ankietkę małą, tam jest takie stoisko, bardzo bym prosił, żebyście Państwo się wypowiedzieli, bo wiecie o tym, że najtrudniej jest w tej chwili to, żeby skończywszy szkołę otrzymać pracę.
Obecnie wcina kanapkę.
Pracę zgodną z naszymi oczekiwaniami. Dlatego też robimy takie badania i chcielibyśmy Państwa w przyszłości tak przygotować do Waszego zawodu, żebyście nie stali się kolejnymi bezrobotnymi. Do tego przygotowujemy przez wszelkiego rodzaju działalność, kierunki i tak dalej i uatrakcyjniamy swoją działalność. Proponuję, aby teraz już na wolnych obrotach i swobodzie wielkiej, bez sztywności Państwo pochodzili, pooglądali, popytali, porozmawiali i mi się wydaje, że Panie Magistrze, Panie Remigiuszu, ja Panu oddam głos, Pan będzie w międzyczasie mówił też coś, tak? Możecie tu podejść, zobaczyć, jak to robi. Może Pani Anita chce coś powiedzieć.
Dziękuję bardzo. Głos oddał mi ten mikrofon, myślałam, że to nie dam. Chciałam wszystkich bardzo serdecznie przywitać, podziękować, że przyszliście tutaj, że przyjechaliście. Chciałam oczywiście zareklamować naszą uczelnię i naszego super szefa, którego tutaj w obecności Was dekoruję. No właśnie, teraz piknik możemy otworzyć. Chciałam wszystkich bardzo serdecznie zaprosić do naszej uczelni. Przychodźcie, studiujcie tutaj, uczcie się i byćcie razem z nami. Zobaczcie, jak jest fajnie. Zdjęcie. Dziękujemy. Ja może teraz dam rzeczywiście mikrofon.